Dzień dobry, dzień dobry. Myślę, że dzień dobry. Ja mam dzień dobry, u Ciebie ciekawe. Może być dobry wieczór. W każdym razie dzisiaj o biznesie. Ostatnio mówiliśmy o, trochę o rozryw-, rozrywkowej kwestii, a dzisiaj o biznesie. Dlaczego? No bo tylko i wyłącznie biznes nam daje pieniądze, tak? Sprzedaż nam daje pieniądze, cała reszta to jest koszt. Niestety masa ludzi tego nie rozumie. Myślą, że jak idą do pracy, to oni nie sprzedają, tak? No, sprzedają swój czas za, za pieniądze. Niestety za, za zawsze za mało pieniędzy, tak? No bo nie ma, wiesz, nie ma takiej kwoty, która oddałaby nam czas, nie? No i no to, to tak jakby tytułem wstępu, tak? I powiemy sobie o wczorajszym akurat webinarze. Tak jak powiedziałem, będę Ci mówił tutaj o, na bieżąco o, o, o rzeczach, nie jakieś tam szczapki. I prowadziliśmy taki webinar tutaj z moim przyjacielem Robertem. No i chcę Ci pokazać troszkę analiz, tak? I analyticsów, jak to mówią, czy, czy po prostu statystyk. Zobacz, tutaj był wczoraj webinar i mamy, tak? czterysta osiem osób na stronie. Strona miała skuteczność trzydzieści cztery i pół. Większą miała skuteczność, jak puszczaliśmy sam ruch tylko i wyłącznie z naszych zaufanych źródeł, ale że też poszła tutaj reklama na Facebooku, delikatna tam reklamka, tak, bo jak widzisz, to tłumów, to, to nie chodzi o tłumy. Mamy sto czterdzieści jeden osób zarejestrowanych, z tego pięćdziesiąt procent było na live i z tego już jedenaście procent widziało powtórkę. No i co z tego wynikło, tak? Z tego wynika fakt, zobacz, że są zamówienia, to sprzedawaliśmy akurat produkt sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, no i widzisz, są zamówienia, tak? Są zamówienia wczoraj, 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 ale też przedwczoraj różne inne. W każdym razie, no, to jest jakby początek, tak? Bo jakby live webinar, czy w ogóle jakby wydarzenie online, które się odbywa, to można powiedzieć, to jest tylko tak, taki początek. Później osoby oglądając nagranie i tak dalej, dopiero później decydują się na, na dalsze tutaj tematy. Czyli może się okazać, że się podwoi, potroi, tak? Ale to nie o to chodzi, bo mamy na przykład statystyki. Po co jest taki webinar? Po to, żeby zebrać statystyki, czyli to, to co już Wam wcześniej mówiłem, zresztą gdzieś pewnie będziesz miał nagranie po prostu u góry i będziesz mógł wejść sobie też w, w podobne właśnie statystyki, o których mówiłem, że mamy tutaj tyle i tyle wejść, mamy taki taki procent, czyli wiemy dokładnie, że jeśli puścimy o jedno zero więcej, to będzie tysiąc czterysta dziesięć osób zapisanych, tak? I wtedy będziemy mieli właściwie dziesięć, może dziesięć. <laughs> Wtedy będziemy po prostu mieli zwielokrotniony efekt w postaci zakupów, tak? Mamy pewne parametry, wiemy, ile mo- możemy wydać na to, żeby sprowadzić wizytorów, czyli odwiedzających, wiemy, ile wtedy osób docelowo się zapisze i wiemy na przykład, że jeśli zobaczyło to tutaj osiemdziesiąt sześć osób, a zobaczy to osiemset, czyli powiedzmy dzisiaj zobaczyło osiemdziesiąt sześć osób i mamy tam x zakupów, tam akurat jest jedenaście sztuk teraz, tak? Hmm, oczywiście wiele rzeczy w międzyczasie się sprzedawało, bo tam na stronie dziękuję było, jest cały tunel sprzedażowy, zaraz Ci coś więcej na ten temat powiem. Ale w każdym razie, jeśli będziemy widzieli, że ta skuteczność webinaru jest na przykład, zobacz, mamy dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć osób widziało, hmm, powiedzmy jedenaście osób kupiło, nie? No to mamy więcej niż dziesięć procent skuteczności, nie? Możemy tutaj obliczyć sobie dokładnie, ile, <laughs> jaka jest ta skuteczność i trzeba sobie to obliczyć, jeśli wchodzisz później w reklamę, robisz. W każdym razie możemy przyjąć, tak, że na, na każde sto, tak, circa about, jak to mówią, <laughs> tak, na sto osób, które obejrza, obejrzą nagranie, obejrzą webinar, dziesięć procent powiedzmy kupuje, nie? Czyli wiemy dokładnie, ile możemy wydać, ile tych wizytorów musi być, ile osób musi być na webinarze i, i skalujemy po prostu te parametry. I dlaczego ja Ci o tym mówię, tak? Dlaczego ja Ci o tym mówię? Bo mm, jakby dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi tego nie rozumie, nie? Że obojętnie jak, co masz dzisiaj, czyli obojętnie jaki masz produkt, obojętnie jaką usługę, obojętnie co sprzedajesz, kolokwialnie mówiąc, musisz mieć takie parametry. Tak jak ja, ja tu Ci pokażę, to jest akurat wczorajsze, ale też mieliśmy wcześniejszą tutaj se-, sesję, inny webinar i też Ci pokazywałem, tu mamy trochę większe, znaczy inne statystyki, tak, bo mamy mniej wizytorów, ale mamy też nie, nie, niezły zapis i mamy lepszy, tak, zapis. No i widzimy tutaj też była, tutaj, tutaj na live attendees, zobacz, tylko dwadzieścia pięć procent było na live, teraz mamy zwiększone i mamy wiele takich statystyk, tylko to było zupełnie pod inny, pod innym kątem robione, znaczy zupełnie, może nie, no bo też autonomia, ale troszeczkę inaczej, inaczej był jakby skalibrowany cel tego wszystkiego i tak dalej. Tak czy inaczej masz pewne statystyki i wiele osób dzisiaj na social mediach i tak dalej, szczególnie działających w network marketingu, mówi, że oni działają, to tamto, robią biznes kiedy chcą, wrzucają tam jeden post na, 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 na tydzień, jak im się tam coś zachce i tak dalej. To nie jest biznes, moi drodzy, tak? Wchodzimy wtedy w tak zwane oszołomstwo i ludzie później, którzy na ciebie patrzą, myślą, że ty, aha, fajnie, kurczę, wrzucam jedno zdjęcie na tydzień, tak, gdzieś tam latam po jakichś lasach, po, po jeziorkach i odpoczywam sobie, robię biznes. To jest bzdura. To jest hobby, za które ty płacisz jeszcze dodatkowo, a nie zarabiasz pieniądze, tak? Biznes, popatrz na ludzi, którzy prowadzą biznesy, na instagramerki, na, na youtuberów i tak dalej. Youtuberów, których ja obserwuję, wrzucają trzy materiały na dzień.
Tak? Trzy materiały na dzień. Ludzie, którzy działają na Instagramie, wrzucają trzy pięć rolek na przykład na dzień. Tak? Rolki to jest jedna sprawa, ale ten cały, pamiętaj, że to wszystko to jest ruch. Tak samo tutaj. Tutaj są wizytorzy, tutaj są ludzie, którzy przyszli na stronę, weszli na stronę, tak? Ale ty, żeby to skalibrować, żeby to po pierwsze doprowadzić do takiej sytuacji, żeby oni już tu się znaleźli, to też musisz pewne rzeczy poczynić. Druga sprawa, żeby oni później się skonwer- skonwertowali na klientów, na partnerów, to ty też musisz pewne rzeczy poczynić. Tak? I to między innymi właśnie można sprowadzić właśnie do takiego lejka sprzedażowego, jak zwał, tak zwał. I to są codzienne metody operacyjne, mój drogi. Naprawdę. Online to jest normalny biznes, tak jakbyś otwierał sklep stacjonarny, gdzie musisz rano pojawić się w robocie, otworzyć ten sklep, jeśli ty sam sprzedajesz, powiedzmy, w tym sklepie, tak? Robisz działalność operacyjną każdego dnia, dostawy, przyjęcia dostaw, to tamto. E, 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 później robimy co? E, musimy wiedzieć, co zeszło każdego dnia. Musimy wiedzieć, ile osób było w tym sklepie, tak? Jaki jest tak, tak zwany średni czek. Inwentaryzację trzeba robić, tak? Renament. Rozumiesz? To wszystko po prostu trzeba, trzeba robić każdego dnia. To nie jest tak, że jak masz sklep swój zwykły, stacjonarny, to ty w poniedziałek sobie otworzyłeś, bo tak ci się zachciało, bo miałeś tako, taki kaprys, tak? Ale we wtorek, w środę sobie pojechałeś na wakacje. Aha, no dobra, no i przyszły poniedziałek znowu sobie pomyślałeś, dobra, sobie otworzę sklep, bo nie mam co robić, tak? Rozumiesz? Nasze, jeśli prowadzisz biznes w internecie, mam na myśli tutaj, jeśli to ma cię karmić, ma ci opłacać twoje rachunki, ma docelowo jakby przyjąć taką formę, że ma zastąpić ci tą pracę, którą teraz wykonujesz może gdzieś tam u kogoś, to są to codzienne metody operacyjne, które sprowadzają ruch na stronę, konwertują człowieka na tej stronie, zapisują go na listę adresową, później robią z nim coś na zasadzie odsyłają go na coś, czyli na przykład na webinar, na wideo, na e-booka, cokolwiek, budują z nim relacje i sprzedają. Sprzedają, tak? Twój dzień powinien składać się z, z działań pod tytułem sprowadzanie ruchu, tak, i sprzedaży. Oczywiście trzeba robić też lejek sprzedażowy, żeby sprowadzać na jakiś lejek, bo jeśli będziesz sprowadzał tylko na stronę do zakupu, to już jest jakby wyższa para kaloszy, jak to się mówi, to po prostu będziesz tracił masę ruchu i oczywiście, czy to będzie działało, no w jakiś sposób na, będzie dla ciebie działało, lepiej robić tak niż nie robić w ogóle. Ale idąc, wchodząc już na wyższy poziom, tak, żeby być bardziej efektywnym, tak jak tutaj Ci pokazuję, tak, czyli mieć te osoby zapisane i później konwertować ich na klientów, to musisz mieć właśnie, jak ja to nazywam kolokwialnie mówiąc, taki lejek pralniczo-wydobywczy, tak? Czyli musisz tym lejkiem odsiać te osoby, które są w ogóle niezainteresowane, albo ewentualnie są tylko i wyłącznie zainteresowane, żeby popatrzeć, coś tam się przyjrzeć, a te osoby, które naprawdę mówią i chcą i robią. I ten proces musi się odbywać każdego dnia, rozumiesz? Bo tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie statystyka, kiedy będzie systematyka, mm, systematyka, tak, kiedy będzie, to po prostu będziesz miał efekty, rezultaty. I biznes, czy sieciowy, czy online, w jakikolwiek, obojętnie, jakikolwiek masz produkt, zrozum. Drogi słuchaczu mój, jeśli obojętnie co sprzedajesz, jakikolwiek masz produkt czy usługę, to ten lejek jest dla ciebie, rozumiesz? Ty musisz się posługiwać tym lejkiem. On może być oczywiście zmodyfikowany, trochę inaczej może wyglądać, może by, mogą być inne źródła ruchu i tak dalej, ale zawsze musisz zbierać listę adresową, zawsze musi być lejek sprzedażowy zrobiony, zawsze musi być strona sprzedażowa zrobiona, a przede wszystkim musi być ruch skądś ściągnięty. Po prostu nie ma innej, nie, nie ma jakby tajemniczej pigułki na to, rozumiesz? Oczywiście może to być więcej ruchu na przykład z Instagrama, może to być więcej ruchu z TikToka, może to być więcej ruchu z Facebooka, może to być więcej ruchu z Google. I oczywiście e, e, można się wykształcić albo wyspecjalizować w którymś z nich. I, i, i jakby naj, najlepsi tego świata mówią, że najpierw wyspecjalizuj się w jakimś jednym, tak? Jeśli dobrze ci to hula działa, to przejdź na następny i tak dalej. Oczywiście można też tak zrobić, tak? Ale można też na każdej platformie, to w zależności od tego, ile masz czasu, próbować metodą prób i błędów lub zgłosić się do osób, które już z tego korzystają, robią i mają dobre rezultaty, efekty. Tak? Ja nie sprzedaję, wiesz, cudownych diet, tak? Nie sprzedaję jakichś tam gadżetów w sklepie internetowym, tylko stricte pozyskuję ludzi do współpracy i, to, i musisz wiedzieć, że to nie są, i tutaj będziesz miał zawsze niższe rezultaty na przykład niż sprzedaży, sprzedaż jakiegoś kursu. Jak jeśli bym, nie wiem, sprzedawał kurs po prostu jak szybko wyleczyć trądzik na przykład, albo jakieś porady, tak? I tak dalej, to bym miał, na przykład jeśli by się pojawiło sto osób, to bym miał sprzedaż sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Tak? A na pozyskiwanie, ktoś z Was pozyskuje partnerów biznesowych, czy tam w ogóle partnerów do czegokolwiek, to wiecie, że to jest niższy procent, ale to nie ma żadnego znaczenia. Wyobraź sobie, co by było dzisiaj, jeśli byś miał taką maszynkę pralniczo-wydobywczą i powiedzmy, ja już nie mówię każdego dnia, ale każdego tygodnia, tak, wchodziłoby ci dziesięciu, jedenastu nowych partnerów do biznesu. Co by to zmieniło w twoim biznesie? A co by było, jeśli byś nauczył twoje osoby, tak, z którymi współpracujesz, też robić to samo i oni też by polecali tak samo, tak samo by robili, taką samą metodologią by działali. Tak?
Musimy się, moi drodzy, ja będę, ja będę o tym mówił bardzo mocno, czy komuś się podoba, czy nie, tak? Bo uwierzcie mi, że ja przez te dwanaście lat, które działam czy w marketingu sieciowym, czy w online biznesie, po prostu widziałem tyle oszołomstwa, że to jest niepojęte. I później ludzie marketingu, marketing sieciowy utożsamiają z jakimiś postami na Facebooku, z jakimiś głupotami, motyw-, motywacją, jakimiś pierdołami. Oczywiście motywacja jest bardzo ważna, ale to ci nie przekłada pieniędzy i później się zastanawiasz, patrzysz na takiego motywatora jednego, drugiego od rozwoju i myślisz, że to mu przynosi pieniądze. Nic bardziej mylnego. Pieniądze przynosi lejek sprzedażowy, pieniądze przynosi webinar, pieniądze przynosi zamykanie sprzedaży na webinarze. Tak, po prostu. Nawiasem mówiąc, jeśli ten webinar, na, na tym webinarze cię nie było, to akurat było o autonomii, to masz pod spodem pewnie nagranie jeszcze będzie. Później to wrzucę w inne, w inne narzędzia i tak dalej, także prawdopodobnie będzie, jeśli, jeśli, jeśli Ciebie nie było lub chcesz sobie powtórzyć, to zresztą też dostaniesz maila w tej sprawie, żeby sobie obejrzeć jeszcze raz, tak? I znowu to jest zabieg, czyli wysyłam znowu nagranie z webinaru, znowu będzie większa skuteczność, później przerobię to na tak zwany automatyczny webinar, czyli ludzie będą się zapisywać na retransmisję na przykład webinaru i to będzie tak zwany evergreen, cały czas będzie się działo. Dlaczego? No bo jeśli coś działa, mamy statystyki, to wiemy dokładnie, że możemy to skalować na większą, na większą skalę, tak? Skalować, no. Masło maślane. Dlaczego ja o tym mówię, tak? Dlatego, że biznes online to jest profesja, której musisz się nauczyć. Czy chcesz, czy nie chcesz. Choć, choćbyś sprzedawał karmę dla psów, to musisz tak robić. Po prostu. Nie ma innej opcji. Tak? Tylko oczywiście wiadomo, sprzedając jakieś tam produkty z, ze sklepu, budujesz markę sklepu na przykład, tak? A nie swoją powiedzmy, tak? Chociaż to jest też dyskusyjne. Ale to wszystko trzeba robić i to muszą być tak zwane daily method of operation, czyli codzienne metody operacyjne. Nie ma innej opcji. Każdego dnia wstajesz, musisz zrobić pewne rzeczy, tylko musisz wiedzieć co i musisz wiedzieć jak. I żeby wiedzieć, jak to zrobić, jak zbudować świadomość, <clears throat> jak spowodować, żeby dana osoba w ogóle rozważała przystąpienie do tego, co masz lub kupienie tego, co masz, jak zbadać preferencje w lejkach sprzedażowych, tak? Jak to wszystko oddzielić jedno od drugich, tak zwanych ziarno od plew, kolokwialnie mówiąc, jak spowodować zakup, jak zbudować lojalność w grupach społecznościowych, na stronach członkowskich i tak dalej. Właśnie lada dzień, bo dzisiaj mamy tak, ósmy, to trzynastego wypuszczamy pierwsze materiały, mamy kilkanaście osób już, które przystąpiły do tego kursu, czyli biznes tak zwany od A do Z. Tak? I właśnie uczymy, będziemy uczyć, jak to robić. Myślę, że trzy miesiące obejmie taki intensywny, można powiedzieć, kurs. Jak to znaczy, może nie intensywny, to źle powiedziane.
całościowy, ale rozłożony w miarę, wiesz, w takie segmenty, które będą dla ciebie do skonsumowania właściwe, żebyś mógł to dobrze zaadoptować, tak? Żeby, żebyś po trzech miesiącach, powiedzmy, na jesień, tak, kiedy będziesz siedział w lockdownach po prostu, mógł działać na pełną parę. Tak? I normalnie jest to kurs i ta, jak wejdziesz sobie w linka poniżej tego y, y, nagrania, to po prostu jest to dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych, ale wczoraj też na webinarze przez kod autonomia, czyli jeśli klikniesz ten link, wpiszesz sobie kod autonomia, kod zniżkowy, to on jeszcze do poniedziałku będzie ważny i za pięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych po prostu możesz sobie nabyć ten kurs. I, to, i, i, i tyle, tak? Ja, czy są takie kursy? Oczywiście popatrz, sprawdź w internecie, e, możesz zapłacić za nie trzy, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy. Ja w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące piętnastym roku jeździłem osobiście na dwa dni do ludzi, tak normalnie do nich do domu, mm, i płacili mi za to od dwunastu do czternastu tysięcy. I uczyłem przez te dwa dni, tylko dwa dni, osobiście, jak to wdrożyć. No dzisiaj nie mamy takiej możliwości, znaczy mamy, mamy, ale po prostu no, nie jest to atrakcyjne dla mnie, tak, bo mam wiele innych rzeczy do, do roboty i po prostu też, też nie chcę w taki sposób działać, tak, bo jest to czasochłonne, po prostu energochłonne i, i, i nie jest w stanie skalować się w żaden sposób, tak, bo, bo jednej osobie poświęcam swój czas wtedy i wtedy, wtedy i wtedy, wtedy i wtedy i wtedy i tak dalej. Um, czyli tak jak powiedziałem, obojętnie ile byś mi zapłacił za godzinę, to i tak jest za mało, bo ja tracę tą godzinę, tak? A tutaj jeśli zrobię to razy skalę, razy dziesięć, razy dwadzieścia osób, no to wtedy jakiś ma to sens, bo w godzinie czasu jestem w stanie obsłużyć dwadzieścia trzydzieści osób, tak? Nie będzie tego dużo, bo to dwadzieścia trzydzieści osób to w maksie. Tak czy inaczej, jeśli kiedykolwiek myślałeś o tym, żeby online po prostu działać, żeby zbudować własną markę sklepu, cokolwiek, sprzedawać, a nie tylko mówić, że sprzedawać, a nie tylko mówić, że robić biznes, a nie tylko mówić, że e, chcesz mieć czas i pieniądze i, i wiesz, teraz robisz biznes, kiedy chcesz, z kim chcesz i tak dalej, bzdura. Jeśli chcesz wykonać ciężką robotę każdego dnia, ale która się opłaca, no to zapraszam Cię na pokład. Hmm. Powiem tak, no, jeśli przez te trzy miesiące, które będziemy w różny, w, jakby w różny sposób, tak, na różne, w, na różne metody, za pomocą różnych metod, może tak powiem, dostarczać Tobie informacje, wiedzę, praktykę, warsztaty i tak dalej. Jeśli po tych trzech miesiącach nie zrozumiesz, co to znaczy codzienne metody operacyjne, nie będziesz wiedział, jak to zrobić, no to daj mi znać, po prostu zwrócę Ci te pieniądze. No bo to nie ma sensu. Tak?
Będziesz na każdym spotkaniu, będziesz na każdym Zoomie, będziesz na każdych spotkaniach, na które się gdzieś tam będziemy umawiać, obejrzysz to wszystko, zaczniesz wdrażać, zrobisz praktykę i dalej ci to nie będzie szło, dalej nie będziesz tego ogarniał, to po prostu daj mi znać, bo to wiesz, może się okazać, że ja nie umiem tego uczyć po prostu, nie? Ale od lat uczę się od ludzi ze Stanów, którzy nie prowadzą rę- za rękę. Kursy ich kosztują między tysiąc a dwa tysiące dolarów za takie początkujące właściwie rzeczy, bo jakbyś chciał wejść w technikalia tuneli sprzedażowych i tak dalej, to to są astronomiczne kwoty. Z, z najwyższą kwotą, jaką się spotkałem, to pięćdziesiąt tysięcy złotych. I to myślę, że też, też nie jest jakiś tam nie wiadomo jak astronomiczna kwota, bo uwierz mi, że to ci może dać w perspektywie milion albo dwa miliony na przykład, tak jak jeden z takich marketerów online mówi, że jesteś jeden tunel od swojego pierwszego miliona na przykład, nie? Albo od wolności. No to teraz jeśli wydasz pięćdziesiąt tysięcy złotych na zrobienie właściwego tunelu sprzedażowego, powiedzmy masz jakiś produkt, tak? I wyobraź sobie, że pokazuję Ci tunel sprzedażowy, który sprzedaje Ci na przykład, nie wiem, na, na sto, na dwieście tysięcy na miesiąc, albo na przykład na, na milion na rok, nie? No to pytanie, nie jest wtedy warto pięćdziesiąt tysięcy położyć, nie? No także to, to o to chodzi. Ale tutaj nie będzie pięćdziesiąt tysięcy, ja bardziej, bardziej jeśli to oglądasz, jesteś osobą, która jest początkującą lub zaawansowana we wiadomościach, tak, na ten temat, bo wiele osób też mnie ogląda przez kilka lat, a rekordziści po pięciu, sześciu latach piszą mi maila: Marcin, jestem gotowy, dopiero zaczynam i chcę zacząć właściwie. Ale pięć sześć lat czytał moje maile, dlatego właśnie jest ta, ten lejek sprzedażowy i tak dalej. Jeśli się tak chcesz tego nauczyć, tych dziennych metod operacyjnych, co trzeba zrobić każdego dnia, jakiś po prostu do roboty, do swojej roboty w swoim biznesie, no to zapraszam Cię. Pozdrawiam Cię serdecznie, daj znać w komentarzu, zasubskrybuj, daj dzwoneczek. Musi być merytorycznie, bo ja głównie zajmuję się biznesem, a rzeczy rozrywkowe, no niestety, ale wpływają ostatnio na nas i też trzeba wiedzieć, w którą stronę się, w którą stronę się poruszać, tak? I dlatego też zapraszam Cię na nagranie z ostatniego naszego webinaru z Robertem, który pokazuje, jak w ogóle tak, mamy taki, taką opcję, powiedzmy, żeby pokazać Ci, jak stać się autonomicznym właściwie w stu procentach. Nie chodzi tylko o pieniądze, ale też o, o żywność, energię i tak dalej, i tak dalej, ale nie będę o tym tutaj mówił, tylko obejrzyj sobie nagranie. Także pozdrawiam Cię serdecznie, miłego dnia i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, cześć, cześć.